Witam Was dzisiaj w Noc Kupały. Jutro kolejne święto, następnie pełnia. Jesteśmy w pięknym okresie. Naprawdę, gdzie jakby nie patrząc, mamy i piękną energię żeńską, truskawkową pełnię i wspaniały sabat poświęcony słońcu. Sprawdźmy zatem, co ten czas w nas zmieni. Wiecie, piękne runy wylosowałam. <laughs> Wiedźmie. Piękne dzisiaj na dzisiejszy dzień dla mnie. A jakże? Jakaś zabawa. Przez najbliższe 3 dni po prostu ludzie, którzy zajmują się moim światem, po prostu tylko nie przesadźcie, moi drodzy, nie przesadzać. Generalnie ktoś w twoim życiu okaże się być kimś raniącym dla ciebie. Pokaże swoją prawdziwą twarz. Ta osoba. Ta osoba, która cię dobijała. Osoba, która próbowała się od ciebie odgrodzić, destabilizować cię, pokazać cię w świetle nieczystym. Dosłownie. A ty jesteś bardzo uczciwym człowiekiem. Jesteś bardzo pracowitym człowiekiem. Sama sobie na to wszystko zapracowałaś. Najprawdopodobniej będą to bardzo niekorzystne dla ciebie plotki. Dla ludzi zajmujących się ezoteryką i moim światem. Niesamowity wzrost, przed którym się blokujesz, którego się boisz. Bardzo silna harmonia wewnętrzna. Wow, jestem pod wrażeniem tych kart. Wielki wzrost twojej mocy sprawczej być może. Tego, co robiłaś lub robiłeś w ostatnim czasie, jeśli chodzi o rytuały i tak dalej. Po prostu karty są niesamowite. Wielki wzrost duchowy u osób, które zajmują się tym światem.
Ta osoba będzie udawała twojego przyjaciela. Będzie próbowała cię zdominować za pomocą delikatnych pułapek, które być może poustawiała. Ale ty nie do końca wpuszczałaś tę osobę do twojego życia. Ona tak tylko mogła, pozwoliłaś lub pozwoliłaś jej na to, aby tylko zerkała. Nie wchodziła do twojego świata. Była na tyle, być może przejrzałaś lub przyjrzałeś tę osobę i nie wpuszczasz tej osoby do końca do swojego życia. Wasza relacja mogła być w zawieszeniu. Zbieranie też lekcji karmicznych w tym wszystkim. No i praca, która nie do końca była uczciwa w tej relacji. Ta osoba chciała tylko czerpać i czerpać i czerpać. Jak najbardziej mogę tutaj mówić do sytuacji trójkowych. Również, no jakby nie patrząc, mam siłę, więc słońce. W każdym razie jak najbardziej mogłaś być oszukiwana lub osoba, z którą byłaś w relacji romantycznej, mogła nie wpuszczać ciebie do swojego życia. Był moment zawieszenia i teraz chęć zbierania żniw tego wszystkiego. Porozlewało się, będzie chęć pracy nad relacją z drugiej strony, być może. Scenariuszów tutaj będzie wiele. Natomiast będzie to bardzo nieuczciwe działanie. Uważaj po prostu na... Tak. Ta osoba będzie chciała wykazać się inicjatywą zaczęcia wszystkiego od nowa. Nauczyła się, czy to jest szczere i uczciwe. Nie, do życia wpuścić ciebie ta osoba nie będzie chciała. Jest skąpstwo emocjonalne, uczucia są, ale tutaj po prostu nie wpuszczaj tej osoby do swojego życia w momencie, w którym ona nie będzie miała szczerych intencji i najzwyczajniej w świecie nie będzie chciała ciebie wpuścić do swojego życia. Oddziel się od emocji.
Emocje w tym okresie nie będą dla ciebie korzystne. Działanie pod wpływem emocji. Przede wszystkim bardzo silne obciążenie, być może masz lekkie stany depresyjne, ciemne noce duszy, etc. Wyciągnij wnioski, że tak powiem, te chochliki w postaci ludzi, być może jakichś mężczyzn. Trzeba po prostu z życia wypieprzyć. Najzwyczajniej w świecie. To już jest odpowiedni czas. Uważaj też w swoim miejscu pracy. Jest osoba w twoim miejscu pracy, która będzie chciała wzbić się na twoich plecach, przypisywać sobie twoją pracę. Docelowo wybrniesz bardzo fajnie z tych sytuacji. Podoba mi się, bardzo mądry człowiek z ciebie. Pamiętaj, że wszędzie musi być równowaga, to co powiedziałam na początku. Pomiędzy tym aspektem cienia, a tej twojej niewinności, uczciwości. Nie musisz pokazywać wszystkich swoich kart. Znajdziesz wyjście z sytuacji na bazie bardzo silnej mądrości i miłości własnej. Bardzo szczerej miłości własnej. Na bazie zdrowego egoizmu. Dobrze, weźmy inną talię. Może być zwykły rider. Jakieś karty rady dla ciebie na ten czas. Rekonwalescencja. Dosłownie. Odpoczęcie od toksycznych relacji z ludźmi. Oczywiście. Wszystko wyjdzie na jaw. Osoby, do których co nie byłaś pewna, sami podadzą siebie na tacy ze swoimi ciemnymi aspektami. Być może, jeśli mówię do osób uduchowionych, być może chciałeś lub chciałaś, aby prawda wyszła na jaw. Zamiary tych osób może miały wyjść na jaw. I właśnie to się stanie. Uwolnisz się, oczywiście. Tu nie będzie przegranych ani wygranych. Ocenisz bardzo sprawiedliwie tę sytuację. Wyciągniesz wnioski, odbierzesz ten miecz, którym byłaś godzona lub byłeś godzony w plecy i pójdziesz swoją drogą. To twoja lekcja.
I wejdziesz w bardzo silne działanie, bardzo kreatywne, które da ci więcej szans. Wyciągniesz z tego lekcję, tak jak tu. Te emocje były na piedestale. Tak tutaj emocje są schowane. Wyciąganie lekcji, dystans od emocjonalnego podejścia. Wielka równowaga. Sprawdzenie tych wszystkich swoich możliwości z innej perspektywy. Podoba mi się dzisiaj. No i jak pięknie, docelowo, proszę bardzo. Idealnie, słoneczko, stabilizacja. Tylko się nie zapuszkuj w tym swoim konserwatyzmie i w egoizmie również. Zdrowy egoizm, tak? Niezdrowy egoizm nie. Skup się nad wewnętrznym dzieckiem, nad schematami, jakie wyciągnęłaś ze swojej stabilizacji w domu rodzinnym. Bardzo silnie. Pasja, zwycięstwo. No ja nie wierzę. Moja droga lub mój drogi. Spójrz. Potencjały, które przyniosą ci sukcesy. No po prostu jestem szczęśliwa z tego czytania i już mam koniec czasu. Wspaniałego czasu Wam życzę.